Chodźcie, chodźcie, żeby was nie zalało, tylko samochód można zostawić tutaj. Nikt nie ukradnie, żywej duszy nie ma, tylko las. Ale leje. Uff. Dzień dobry, dzień dobry. Parasolkę można przed chałupą zostawić. O, jaka ładna. Siadacie, panie. Ja nie wytrzymam tu długo. Przestań. Oj, skarpetki macie takie same jak parasolka? A wy z jakiego regionu? Bo to nie mazowieckie ani nie słódzkie pasy. Tak, z kosmosu, z kosmosu przyjechałyśmy. No, odpoczniecie to sobie, panie. Tylko las, las i las. Myślałam, że tu same buraki rosną. Ty tu same buraki rosną. Nie widziała pani nigdy tęczowej parasolki? Mało co widziała. Tylko las. W lesie się urodziłam. Mąż świętej pamięci też leśniczy. Dobrześmy żyli, dobrze. No, no, same tu sobie będziecie, panie, bo wszyscy się wycofali. Ja mówię, co się dzieje, jeden po drugim, co się dzieje, a tu zaraza, zaraza wszędzie. No to przyjedźcie do leśniczówki, mówię. Ja tu sama jestem, od kogo mam się zarazić? Sołtys najwyżej przyjeżdża, on zdrowy, albo ja do wsi chodzę, a, a wieś zdrowa, cała zdrowa, no ale nie. Także panie, także macie panie dwa pokoiki osobne, bo chciałyście jeden. Ale myślę sobie, po co się mają marnować. To pościeliłam jednej w jednym, drugiej w drugim, każda ma swoje łóżeczko. My chcemy jeden pokój, jedno łóżko. Pani leśniczyno droga, myśmy zamawiały pokój z jednym łóżkiem, tak? Z jednym dużym łóżkiem. A po co to? No bo cześnie będzie. Nie tak jak kiedyś, że cała rodzina w jednym barłogu i z dzieciakami, jeszcze dobytek czasem. Nie, nie, luksusowa będzie, każda osobno. Nie no, barszcz! To jest barszcz!
Ten kraj to jest barszcz z buraków. No wiadomo, dobrze, dobrze, kumy. Kumy chłopów zastawiły i same sobie odpoczną. Bardzo dobrze. Barszcz to jest barszcz. Nie, nie znalazłyście swojego? Nie? Ani jedna?
Ja nie wytrzymam tu długo.
No mówię, we wsi mieszkać. Zaraz by się jeden drugi za was złapał.
Dobrze, pani leśniczyno, kochana nasza. Podoba się pani parasolka?
No piękna, z jakiego regionu?
To my pani damy tę parasolkę. Niech pani ją postawi przed leśniczówką. Niech pani z nią chodzi po deszczu we wsi. To są kolory tęczy. A tęcza jest dla nas. Wie pani, co to jest symbol?
Co mam nie wiedzieć, co to symbol? Ja nie głupia jestem z lasu, ale nie głupia. Symbol jak krzyż.
Pięknie. Ta tęcza to jest symbol tego, że miłość może mieć różne barwy.
Pięknie to mówicie. Pięknie.
Widziała pani tęczę, prawda? Nie raz. Tak. No więc symbolizuje równość wszystkich, którzy różnie kochają.
Ja męża kochałam inaczej, Matkę Boską inaczej. A co pani kocha bardziej? Obrazek czy ramki? Nie, dlaczego? Zobrazowana jest, w sercu mam Matkę Boską. A który kolor jaką miłość obrazuje? Halo? A sołtysie? A u mnie są takie dwie miłe panie z parasolką kolorową, jak tęcza. I dały mi tą parasolkę i przed leśniczówką będzie stała. Halo? Halo? Rozłączyło się. Przez deszcz pewnie. A jak się rozpakujecie, to wam pokażę drzewo, gdzie mi się Matka Boska pokazała.
Buraki w occie normalnie.
Jak się dobrze przyjrzycie, to i wy możecie zobaczyć. Tylko wmodlić się trzeba. Halo? No, sołtysie. O, a dobrze, dobrze, zapraszam. Zapraszam. Sołtys przyjedzie. Nie pada, to chodźmy pod drzewo zobaczyć, zanim sołtys przyjedzie.
Ja dziękuję, dziękuję. Dużo pni w życiu widziałam. A ja pójdę z panią, pójdę z panią.
A Matka Boska to Polka jest, czy zagraniczna jakaś? A nie wiem. Ja do niej po polsku mówię, ona mi po polsku odpowiada. A innemu może i po francusku.
Buraki w occie normalnie.
Halo!
Wy też? A czym ja was nakarmię? I ksiądz? No dobra, chodźcie, chodź ta, chodź ta. No, <laughs> cała wieś jedzie. A wieś jedzie parasolkę zobaczyć i ksiądz, i bracia Kruczkowie zabijaki nasze.
Coś sobie przypomniałyśmy. Musimy jechać.
O, dlaczego?
Tak, coś sobie przypomniałyśmy.
Pokoi nie widziałyście jeszcze. Nie podoba się?
Musimy jechać, musimy, musimy.
A, a. No, to do widzenia.
Nawet nie zdążyły powiedzieć, który kolor do jakiej miłości. Który kolor do mnie pasuje. O, wieś idzie.